Siemaneczko! Z tej strony
Werka Aferka.
Część z Was już pewnie wie, że boję się pająków, ale jest jeszcze jedno coś, czego boję się bardziej. No dobra, może nie tyle co boję, co nie ufam. Nie ufam fryzjerom, dlatego nic nie zmieniam z moimi włosami. A ty, Klaudia, powiedz mi, czy ufasz fryzjerom? Czy nie ufasz? Boisz się?
Nie, ja mam akurat takiego pecha, jak chodzi o fryzjerów i zawsze jak mam zrobione włoski, to nie uwierzycie, ale robi mi je Paweł, bo po prostu nie ma opcji, żebym poszła do fryzjera, nie?
Okej. Powiem ci tak, jak ja przechodzę obok salonu fryzjerskiego, to tak właśnie widzę fryzjerów. O właśnie tak, ja widzę, jak się patrzą na moje długie włosy i tylko tak patrzę po ich minach, że chcą mi obciąć te włosy, tak więc nie ufam fryzjerom i dzisiaj znalazłam w Robloxie grę, czyli musimy uciec od fryzjera, właśnie tamtego złego. Hop.
Eee, czy to są grzebienie?
O, no nie! <laughs> Ej, coś mi gra zlagowała, to nie fair.
O, o! <laughs> Dobra, czekam na ciebie.
Oj, ale spadłam. Nie no, nie czekaj, biegnij.
O, o, o.
Dobra, tak, to chyba są grzebienie.
Le, lep, lep.
O mój Boże, co to jest? <laughs> To źle wygląda. Ej, to są szminki, patrz.
Eee,
Zielona szminka, ja nigdy takiej nie miałam.
eee. Ja kiedyś miałam nawet niebieską szminkę. No tak lubię ten niebieski. Ale coś mi przypomina ten kaczor.
Kaczor? Oj, to są takie puderniczki jak w odlotowych agentkach.
Tak, i zawsze był Jerry Superman, nie? Pamiętasz, jak oglądałyśmy we dwie?
Tak jest. Tak, my byłyśmy fankami odlotowych agentek, które leciały kiedyś na Fox Kids, później był Jetix, a później Disney X D.
E, a wiesz, że... Oj.
Oj!
A, <laughs> a wiesz, że one są dalej na Netflixie? Można obejrzeć?
A, oglądałam już, ale chyba tam tylko ileś odcinków jest. Tak więc kto ma Netflixa, to serdecznie polecamy Odlotowe Agentki.
Tak, chyba tylko pierwszy sezon.
To jest nasz serial z dzieciństwa, prawda? Ej, co to jest? A to są brzytwy chyba.
E!
No co ty tak padasz?
E!
Ale jesteś cienka.
Ale ja nawet nie dotknęłam!
<laughs>
Autentycznie!
Ja jestem profesjonalistką już. <laughs> O, nie żyjesz znowu.
Ha! Ej, ja nie wiem, ja mam pecha w Robloxie, naprawdę. Ej, a po co są tutaj te dziury?
<laughs> Dasz radę.
Widzisz to?
Yy, żeby, tak, żeby myszka przeszła przez nie. To jest taka, takie przejście dla myszki.
Ej, ale też mi się tak skojarzyło, Tom i Jerry.
Oj!
O, o.
Ej, czemu nie można przejść? Halo?
Eee... Ej, tu oknem.
A tutaj trzeba, patrz, przez okno!
O ja.
A można wyskoczyć? Whee! Oj, chyba nie można. Nie skacz! Nie warto!
To znaczy, wiesz, móc można, nie?
<laughs>
Tylko jak to się kończy. Gdzieś tam w ogóle twoja głowa poleciała. Gdzie jesteś?
Y A, czekaj, ja nie w tą stronę poszłam.
O! Nie! Tam! Widzisz? Też ja się pierwszy raz tak pomyliłam, nie?
Ej, nie gadaj, że my po prądzie musimy przejść. Przecież to nas kopnie prąd tutaj.
A to nie jest tak, że jak się dotyka jednego kabla, to nie powinno?
Dobra, może nie.
Czy nie? Nie.
Ogólnie nie, to jest tak, że jak wskoczysz na kabel i się złapiesz jednocześnie... Jezu, nie, nie powinniśmy tego mówić, bo ktoś to może sprawdzić. Ogólnie nie, z daleka od linii energetycznych, ale tak, na przykład jak ptaki siadają, to ich nie razi prąd. Dlatego, że one siadają i nie mają uziemienia. Od razu jakby z góry łapią się kabla, tak? Na dwie stópki. To chodzi o uziemienie, no.
Tak, ale niech nikt nie próbuje takich rzeczy. Tylko w Robloxie takie rzeczy można robić. Ej, to jest siano?
I to chyba są włosy obcięte.
Aha! No to wygląda jak siano, nie?
Tak mi się wydaje, ale tak, wygląda... No to, bo to są zniszczone włosy po rozjaśnianiu po prostu. Nie! Mm, spadłam!
<laughs> Na samym końcu.
Spadłam! Dobra, dam radę.
O, o, o. Ej, ale ona ma takie długie włosy jak ty, nie?
Trochę tak, ale ja moich nie dam obciąć.
I też blond.
Moich, no moje, moje taki ciemny blond jest, ale ja moich nie daję obciąć. O nie, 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 nie.
Oj, oj. Ej, pchnęłaś mnie!
Dobra. To...
<laughs>
Ogólnie tutaj jest mój koszmar, czyli maszynki, nie? Jak najdalej trzeba. Oj, oj, oj.
A!
Dobra, udało się.
No,
Idę zobaczyć, czy checkpoint jest. Jest checkpoint, dobra. Super.
no nie no!
A może spróbuj tak skoczyć na nie, tak jak na tych głów- główkach skakaliśmy.
<laughs> Jak to jest? No właśnie próbowałam i, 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 i się źle skończyło. A, bo ty się tam zrespisz. O, patrz, tu nie trzeba skakać, wystarczyło dobrą drogę wybrać. Ej, kartony.
Dobra, tutaj jest też jakiś magazyn. Idziemy na górę chyba.
On wygląda jak w Poppy Playtime. Kojarzysz?
Co jeszcze raz? Co z Poppy Playtime?
Ten magazyn wygląda jak w Poppy Playtime.
A, trochę tak, rzeczywiście.
Co się tą drugą rękę zdobywa tam u góry.
Grapak, no, pamiętam, pamiętam. Ale ja się tam naszukałam tych przycisków.
E.
Ja ogólnie ucięłam tam dużo materiału, no bo każdy już znał Poppy Playtime, więc nie było sensu.
No.
Ej! Gdzieś wpadłam. Dobra, jestem, żyję.
Ej, gdzie ty jesteś?
Przejść przez kratkę, o.
A! O!
Dobra, tutaj musimy po głowach skakać. O, prawie spadłam.
No już ostatnio skakałyśmy po głowach, nie?
Nie! Spadłam!
O! O!
Dobra, jestem.
E, no!
Ja... <laughs> Śmieszne są te parkury ogólnie. Ja jestem w parkurach akurat taka słaba, jak widać. Eee, ee, tu suszarka jakaś jest, pa, nie można przejść.
Ale...
A, skakać trzeba, patrz.
A!
Skaczeć trzeba, o.
Ja myślałam, że to coś...
A czekaj, ja tak puszczę spację, czekaj. Ui, ej, myślałam, że jakoś mocniej polecę.
Nie. Tak, tak. Znośnie.
Aj, myślałam, że tak od razu, pum, polecę.
A!
A mogę wejść do suszarki? I, a!
Czekaj, czekaj. O, może od tyłu. Nie.
No nie, nie da rady chyba, za mała jestem.
Ej, czekaj. Ej. Nie dos...
Nie, patrz. O, o, jestem w suszarce!
Czekaj.
Jej! Widzisz?
A!
<laughs>
Dup. A, a, o, udało się. Ej, a tutaj nie sunie powietrze.
Brawo! No właśnie, dziwne, nie?
<laughs> A.
Uuu, tutaj są rozlane szpreje do włosów. Patrz, bo to nie są farby, to jakieś szpreje. O nie!
Eee.
Mm, no i padłam.
Dlaczego my wybieramy zawsze jakieś takie parkurowe mapy, nie?
Żebyśmy stały się lepsze.
Powiedziałeś, żebyśmy stały się lepsze i odwróciłam się i byłaś taka rozsypana. Czekaj, czekaj. Ja idę od razu po checkpointa. Sorry, nie czekam, biorę checkpointa, bo znając moje szczęście... O, o, no dobrze, dobrze, dobrze.
Dobra. Jest!
Jej!
Dobrze. Ciekawe, jak długie to jest. Tu są jakieś nożyczki, ale nożyczki mnie aż tak nie przerażają, tak jak maszynka. E, tutaj, e, jak dechami zabite, o co chodzi?
E, a może tędy? O, patrz!
No, pewnie tak.
Gdzieś mnie przyniosło.
Uuu. Do kanałów?
O, co to?
O nie! Ej! Dotknęłam checkpointa, teraz gdzie się zrespię? O, jednak tutaj.
O!
To dobrze.
No ta ma fuksa, nie?
Hi, hi, hi. A!
A, a, a. O, ej, było blisko, było blisko.
No nie?
Ej! Wspięłam się jakoś lekko.
Dobra. Patrz, jak nam dobrze idzie. Oj, jednak nie. <laughs> Ja bym nie chciała do tych ścieków wpaść, wiesz?
Jak w grani były te ścieki w trójce.
Nie grałam w trójkę, więc mi nie spoileruj! Chyba tutaj musimy iść.
Dobra, ja niestety grałam. To nie było fajne. Serio się tak bałam.
Uuu, gdzie teraz jesteśmy?
E?
O matko, co to jest? To ten straszny fryzjer? Czy to jakiś klient, który czeka na otwarcie salonu fryzjerskiego? <laughs> Co się stało tutaj? Czemu nas tak wciągnęło? O mat- matko, jesteśmy...
Ej!
Co?
<laughs> My jesteśmy w jego buzi?
Chyba tak, naprawdę, o fu.
Ej! <laughs>
To jest obrzydliwe, co to w ogóle... O patrz, burger jest, a gdzie jest pizza? A tam co to wystaje?
Ej, jadłaś już drwala w tym roku?
Nie, nie jadłam drwala.
Wiem, że to jest nieapetyczne, ale ja bym teraz, jak patrzę na tego burgera, zjadła drwala, nie?
Co to jest niby? Jezu, ja nie wiedziałam, że ja w brzuchu mam takie coś. I się rozwaliłam na tym.
Nie wiedziałaś? To ty nie zwiedzałaś swojego brzucha nigdy?
Nie? Nie.
Wera! No co to w ogóle za pomysł? To ty nie wiesz, co ty masz? Każdy ma kolorowe cymbałki w przełyku przecież, tak?
Nie wiedziałam. Ja nie wiem, czy ty zauważyłaś, ale co gra, to durniejsza gra w Robloxie, którą znajdujemy. O patrz, masz tutaj burgery drwal.
O, drwalek! Ej, a co to jest to, to zazwijane takie?
Zakręcone frytki. Przecież też są.
<laughs>
Mm, biegnę do checkpointa, bo już nie chcę paść kolejnym razem.
Ja już wzięłam na szybko.
O nie!
O!
O nie, ja chyba wiem, gdzie my jesteśmy.
<laughs> O nie! Ej, serio, to jest to, co ja myślę?
<laughs> Chyba tak.
W sensie e, parówki. O!
Brązowe, brązowe myśli to są.
<laughs> Tak, e, Nutella.
Fu. A!
O!
Mm, nie lubię już tej gry. Ej!
E, ja się boję zapytać, co będzie po tym, nie?
No nie!
O!
Denerwuję się już.
Jeżeli teraz są te brązowe e, tratwy, tak, tratwy.
To pewnie wyjdziemy za niedługo na zewnątrz.
<laughs> No właśnie, o!
O! O, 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 o! Udało się!
Udało mi się.
Udało się.
No i ej, to nie powinno się tak skończyć.
Co, wyszłyśmy? Gdzie? No właśnie, powinniśmy chociaż w toalecie wylądować. Dobra, chyba musimy iść tutaj. Patrz, tutaj nas prowadzi ulica.
Ej, jak szybko!
Ej, a czemu tak szybko biegniesz? A czemu ja tak...
Ej, te, tego żółtego dotknęłam. Patrz.
Aha, ja to przeskoczyłam. Dobra, to dotykam. Jej! Dobra, to biegniemy. Ale jak ja dziwnie biegnę.
Sonic! Super power. O, tu jest ten nasz fryzjer.
Ej! Patrz, zapukajmy do niego. Halo, halo, otwierać! A patrz.
Ej, czy to będzie koniec gry, że my już uciekłyśmy?
Może i tak, tutaj jest napisane, że jesteśmy otwarci. No i co nie jest otwarte, ale okłamują. Tak, to my już to przeszłyśmy. Patrz, będziemy mogły skakać teraz. Wysoko, czy nie? No tak średnio bym powiedziała.
No trochę jest. Ła! Ej, na drzewo, na drzewo. O! O!
Ui, dobra, no to super. Udało nam się chyba przejść, patrz. No dobra, kochani, na dzisiaj to już wszystko. Wbijajcie też na kanał Milusi Klaudusi, tam też pojawi się ucieczka z supermarketu, więc y, mam nadzieję, że będzie ciekawsza, bo tutaj ten fryzjer, nie ukrywam, liczyłam na coś więcej i na coś bardziej śmieszniejszego, a tutaj tak...
No tylko te, te łódeczki były pod koniec takie śmieszne, ale tak to...
Nie. Ale tak w ogóle dziwnie. No tak średnio, nie?
No i... Ale Wera, dowiedziałaś się, że masz cymbałki w przełyku, tak? To jest ważna informacja.
Cymbałki w przełyku. No, tak więc e, trzymajcie się, pa pa!
Pa!